Zadanie czternaste. W pudełku znajdują się dwie kule, czarna i biała. Czterokrotnie losujemy ze zwracaniem jedną kulę z tego pudełka. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że dokładnie trzy razy w czterech losowaniach wyciągniemy kulę koloru białego jest równe jedna szesnasta, trzy ósme, jedna czwarta lub trzy czwarte. I pierwszy krok, standardowo wyznaczamy liczbę wszystkich zdarzeń elementarnych. I aby ją wyznaczyć, musimy zwrócić uwagę na jedną rzecz. Otóż w każdym losowaniu możemy trafić na jedną z dwóch kul, albo na białą, albo na czarną. Skoro losujemy kulę czterokrotnie, to wszystkich możliwych kombinacji losowań jest dwa razy dwa razy dwa razy dwa. Czyli zobacz, tutaj mamy pierwsze losowanie, tu mamy drugie losowanie, tutaj jest trzecie losowanie, a tutaj jest losowanie czwarte i w każdym z nich możemy wyciągnąć jedną z dwóch kul. No i dwa razy dwa razy dwa i razy dwa to jest szesnaście. I tyle jest równe, czyli tyle jest równa liczba wszystkich możliwych zdarzeń. Czyli ja tutaj zapisuję wartość bezwzględną z omegi, która jest równa szesnaście. W drugim kroku wyznaczamy liczbę zdarzeń sprzyjających. W tym zadaniu sprzyjającym zdarzeniem jest wylosowanie dokładnie trzech białych kul. Dokładnie trzech, czyli nie bierzemy pod uwagę sytuacji takiej, w której losujemy dwie kule lub cztery kule białe. Wypiszemy sobie wszystkie możliwe przypadki, jakie mogą tutaj nas spotkać. Czyli w pierwszym losowaniu, czy w pierwszym przypadku, my tutaj możemy wylosować przy pierwszych trzech losowaniach trzy kule białe i potem jedną czarną. Potem możemy wylosować z rzędu dwie białe kule, potem czarną, potem znowu białą. Następnie możemy wylosować jedną białą, jedną czarną, no i potem już dwie białe z rzędu. No i czwarty, ostatni przypadek, kiedy na początku losujemy jedną czarną, a potem trzy białe z rzędu. No i liczebność tego zbioru, jak widzisz, jest równa cztery, czyli liczba wszystkich zdarzeń sprzyjających, czyli wartość bezwzględna z A, również jest równa cztery. No i ostatni krok, czyli wyznaczenie szukanego prawdopodobieństwa.
I standardowo korzystamy tutaj z klasycznej definicji prawdopodobieństwa, czyli podstawiamy do tego wzoru, który widzisz w pierwszej od góry zielonej tabelce. I tutaj zapisujemy, że P od A, czyli szukane prawdopodobieństwo, to jest dokładnie to samo co cztery szesnaste. Otrzymaliśmy tutaj taki ułamek, który możemy skrócić, dzieląc licznik i mianownik przez cztery, więc otrzymujemy jedną czwartą. Oznacza to, że szukane prawdopodobieństwo jest równe jedna czwarta.